mister Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, witam wszystkich. No i oczywiście aktualnie cały świat obserwuje to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. No i zastanawia się, czy rozmowy pokojowe zostaną sfinalizowane. Natomiast oczywiście nie o tym będziemy rozmawiać w tym materiale. Tutaj skupimy się stricte na rynku kryptowalut. No i oczywiście w ubiegłym tygodniu cały rynek żył hakiem na giełdę Bybit, gdzie hakerzy wykradli Ethereum o wartości bagatela półtora miliarda dolarów. Natomiast nie był to koniec problemów, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, no bo tak w piątek dwudziestego pierwszego lutego z samej amerykańskiej giełdy wyparowało ponad dziewięćset miliardów dolarów. No i oczywiście tak duże spadki nie mogły obejść się bez echa, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, który dużą korektę zaliczył w najbliższy poniedziałek, czyli dwudziestego czwartego lutego. No i sytuacja na dzień dzisiejszy jest taka, że Bitcoin zalicza blisko trzydziestoprocentową korektę od szczytu, no i wśród inwestorów pojawia się wiele zwątpienia. Aktualnie Fear and Greed Index pokazuje zaledwie szesnaście punktów, co oznacza ekstremalny strach. No i tutaj warto zauważyć, że tak niskie poziomy na tym wskaźniku nie były widziane od lipca roku dwa tysiące dwudziestego. No i tutaj chciałbym tylko przypomnieć, że cena Bitcoina w tamtym okresie wahała się w okolicach trzydziestu tysięcy dolarów. Także w tym materiale przede wszystkim omówimy sobie pokrótce raport od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut, czyli od Glassnode'a. Ponadto zajrzymy do top sto, sprawdzimy, które projekty z pierwszej setki radziły sobie najlepiej w ciągu ostatniego tygodnia. Ponadto oczywiście podsumujemy inne najciekawsze informacje z rynku kryptowalut, które trafiały do nas w ostatnich dniach. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tak naprawdę dzieje się na rynku kryptowalut i czego możemy spodziewać się w najbliższych tygodniach oraz miesiącach, no to ja chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze. No a teraz nie tracimy czasu i przechodzimy do rzeczy. Dobra, więc na początek zacznijmy od raportu od platformy Glassnode, czyli największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. No i tutaj mam dla Was kilka naprawdę ciekawych wykresów. Po pierwsze, na pewno warto przypomnieć, że na rynku kryptowalut wręcz powszechnie wiadomo, że najlepsze okresy wzrostowe dla Bitcoina zawsze miały miejsce, kiedy to inwestorzy długoterminowi zaczynali wyprzedawać swoje bitcoiny, które były skupowane przez inwestorów krótkoterminowych. No i tutaj tylko dla przypomnienia dodam, że to rozgraniczenie ma miejsce w stu pięćdziesiątym piątym dniu przechowywania bitcoinów, czyli jeżeli ktoś wyprzedaje swoje bitcoiny szybciej niż sto pięćdziesiąt pięć dni po zakupie, no to jest uznawany za inwestora krótkoterminowego, natomiast jeżeli ktoś przechowuje swoje bitcoiny dłużej, no to będzie tutaj uznany za inwestora długoterminowego. No i na początek spójrzcie na to porównanie, jak wyglądało saldo inwestorów krótkoterminowych w poprzednim cyklu w porównaniu do tego, co obserwujemy obecnie. No tutaj przede wszystkim warto zauważyć, że aktualny szczyt mieliśmy na poziomie w okolicach czterech milionów bitcoinów w porównaniu do ponad czterech i pół miliona bitcoinów w maju roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Także tutaj przede wszystkim pojawia się pytanie, czy najbliższe tygodnie oraz miesiące będą obfitowały w zakupy przez inwestorów krótkoterminowych, czy być może będzie to dystrybucja z rąk inwestorów długoterminowych. Idąc dalej, raport wskazuje nam również, jak bardzo rynek kryptowalut jest uzależniony od tego, jak zachowuje się sam Bitcoin, no bo mamy tutaj porównanie okresu listopada i grudnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego do tego, co wydarzyło się do osiemnastego lutego, czyli niespełna dwa tygodnie temu. No i tak mamy to porównanie, które pokazuje nam, że w okresie, kiedy to Bitcoin notuje pięćdziesięcioprocentowy wzrost, za nim idzie zdecydowana część rynku, ponieważ w tym samym okresie Ethereum zanotowało wtedy sześćdziesięcioprocentowy wzrost, Solana urosła o ponad pięćdziesiąt procent, natomiast cały indeks memecoinu zaliczył w tym samym okresie wzrost o ponad dziewięćdziesiąt procent. Natomiast kiedy już dochodzi do korekty samego Bitcoina, no i spada on o sześć procent, no to w tym samym czasie Ethereum spada o blisko siedemnaście procent, natomiast w przypadku Solany jest to już spadek o ponad trzydzieści trzy procent, no a memecoin indeks, który zdecydowanie urósł w poprzednim okresie, notuje blisko czterdziestoprocentową korektę. Także tutaj mamy, myślę, przede wszystkim potwierdzenie tej tezy, że to jednak sam Bitcoin wyznacza kierunek dla rynku kryptowalut. No i w okresie, kiedy to Bitcoin będzie notował spadki, bardzo ciężko będzie, aby duża część rynku szła w odwrotnym kierunku. Kolejną ciekawą informacją jest to, jak bardzo poziomy cenowe wpływają na zainteresowanie inwestorów, ponieważ jeżeli spojrzymy na ostatni okres, kiedy to bez wątpienia rynek kryptowalut zalicza mniejszą bądź większą korektę, no to obserwujemy również, y, duży spadek w wartości otwartych pozycji. No i tak w przypadku samego Bitcoina wartość tych otwartych pozycji spadła o ponad jedenaście procent, w przypadku Ethereum było to już blisko dwadzieścia cztery procent. No Solana trzyma się całkiem nieźle w tym przypadku, ponieważ wartość tych otwartych pozycji spadła o sześć procent. Natomiast jeżeli Bitcoin zalicza bardzo duże spadki, no to zainteresowanie chociażby sektorem memecoinów spada zdecydowanie. No i tylko na przestrzeni ostatnich tygodni wartość otwartych pozycji na sektor memecoinów spadła o ponad pięćdziesiąt dwa procent.
No i ostatnia informacja z tego raportu jest taka, że głównymi winowajcami ostatnich spadków są amerykańskie fundusze E T F, które w ostatnim okresie urządziły sobie niemałą wyprzedaż, no bo tak tylko podczas jednego dnia potrafiły spieniężyć bitcoiny o wartości ponad jednego miliarda dolarów. No a jeżeli chodzi o skumulowaną wartość tej wyprzedaży, no to zbliżamy się do trzech miliardów dolarów. No i oczywiście takiej wyprzedaży nie obserwowaliśmy jeszcze w tej krótkiej historii amerykańskich funduszów E T F, które tylko dla przypomnienia dodam, że wystartowały zaledwie w styczniu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Natomiast ta wyprzedaż ma świadczyć o niepewności związanej z tym, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. No i pojawia się coraz więcej pytań, czy działania Donalda Trumpa będą miały długoterminowy, pozytywny wpływ na rynki inwestycyjne, czy wręcz odwrotnie. No oczywiście ja nie chciałbym tutaj wróżyć z fusów. Duża część inwestorów była bardzo pozytywnie nastawiona do tego, jakie, jaki wpływ na rynek będą miały działania Donalda Trumpa. Natomiast ja od początku wspominałem, że Donald Trump chce również umacniać amerykańskiego dolara. No a tutaj, jak dobrze wiemy, rynki te są odwrotnie skorelowane, także umacniający się dolar na pewno nie będzie dobrym środowiskiem do wzrostów na Bitcoinie oraz ogólnie na rynku kryptowalut. A skoro omówiliśmy już raport od Glassnode'a, no to sprawdźmy, jak wygląda sentyment na rynku. No a tutaj oczywiście w związku z tak dużą korektą, którą zaliczył Bitcoin, nie mogło być zbyt kolorowo. No i tak Fear and Greed Index na dzień dzisiejszy wskazuje nam ekstremalny strach, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Na dzień dzisiejszy jest to szesnaście punktów, natomiast warto zauważyć, że za, na dzień wczorajszy było zaledwie tych punktów dziesięć. No i tutaj sytuacja jest przede wszystkim o tyle ciekawa, że jeżeli spojrzymy na pełną historię tego indeksu, no to tak niskich poziomów nie obserwowaliśmy tutaj od lipca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i tutaj tylko przypomnę, że w tamtym okresie cena bitcoina wahała się w okolicach trzydziestu tysięcy dolarów. No i tak naprawdę byliśmy jeszcze dosyć daleko od dołka, który został wybity około pięciu miesięcy później. No i oczywiście w związku z tak dużymi spadkami wśród inwestorów pojawia się coraz więcej wątpliwości co do tego, jak będą wyglądały najbliższe tygodnie, jeżeli chodzi o bitcoina i rynek kryptowalut. Natomiast jeżeli chodzi o moją perspektywę, no to ja radziłbym zachować po prostu spokój, ponieważ historycznie możemy również zauważyć, że tak duże korekty zawsze obfitowały również w dosyć duże odbicia, a jeżeli chodzi o samą szansę na rozwinięcie się potencjalnego alt seasonu, do tego oczywiście jeszcze wrócimy w dalszej części tego materiału.
Dobra, jeżeli kogoś z Was naprawdę ogarnął ekstremalny strach, jak w przypadku tego internauty, który zamieścił grafikę mającą świadczyć o tym, że Bitcoin odrywa się od swojej cykliczności, natomiast tutaj z odsieczą przyszedł sam C Z, który napisał, że ogólnie no, nie umie czytać wykresów, ale dorysował te trzy strzałki. No i tutaj możemy szybko zauważyć coś wręcz przeciwnego, że korekta na tym etapie cyklu jest czymś zupełnie normalnym, no i doświadczaliśmy jej w przypadku każdego z trzech poprzednich cykli. No a możemy wysnuć tak naprawdę dalej idące wnioski, ponieważ jeżeli się przyjrzycie, no to możemy zauważyć, że często korekta na tym etapie cyklu była wręcz wstępem do etapu euforii, którego bez wątpienia w tym cyklu jeszcze na tym rynku nie doświadczyliśmy. No a jeżeli wy chcielibyście skorzystać z bardzo popularnego powiedzenia na rynkach inwestycyjnych, czyli że kupowanie, gdy leje się krew, bądź gdy ludzie się boją, są to najlepsze okazje inwestycyjne, no to ja zachęcam do założenia konta na giełdzie Binance, czyli na największej giełdzie kryptowalutowej dostępnej na rynku. No i oczywiście zachęcam do skorzystania z mojego linku, który znajdziecie w opisie tego materiału. No a dodatkowo teraz na ekranie pojawia się również kod Q R, który możecie zeskanować swoim telefonem, no i w dosłownie kilkanaście minut rozpocząć handel na największej giełdzie kryptowalutowej na świecie. No i dobra, o sytuacji samego Bitcoina już sobie trochę powiedzieliśmy. Aktualna cena wynosi osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. No i tutaj na pewno warto zauważyć, że wróciliśmy do poziomów cenowych niewidzianych od połowy listopada. Natomiast również warto mieć na uwadze, że w tamtym okresie te wzrosty były dosyć mocno agresywne, no i te poziomy cenowe pokonywaliśmy naprawdę szybko. No i w ostatnich godzinach obserwujemy również dosyć fajne odbicie. Tak naprawdę nie tylko w przypadku samego Bitcoina, ale w większości projektów z pierwszej setki market capu. Natomiast oczywiście nie możemy zapominać o tym, co wydarzyło się ogólnie na przestrzeni ostatnich trzydziestu dni, ponieważ mamy tutaj takie spadki jak osiemnaście procent w przypadku Bitcoina, dwadzieścia dziewięć procent w przypadku Ethereum, trzydzieści procent w przypadku X R P, trzydzieści sześć procent w przypadku Solany, trzydzieści osiem procent w przypadku Dogecoina. No tutaj z tych czołowych kryptowalut najlepiej poradziło sobie w tym okresie B N B, które spadło o zaledwie dwanaście i pół procent. No a jeżeli mielibyśmy podsumować ostatni tydzień, czyli okres od kiedy nagrywałem dla Was ostatnie podsumowanie wydarzeń na rynku kryptowalut, no to mamy oczywiście kilka projektów wzrostowych. No oczywiście jest tutaj ich zaledwie kilka, dokładnie sześć, no bo nie będziemy mówić o projekcie Maker, który zanotował w tym okresie dwa i pół procent wzrostu, czyli no taką wartość, którą projekty kryptowalutowe są w stanie wykręcić w kilkanaście minut. No i poza tym na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o wzrosty na przestrzeni ostatniego tygodnia, no to mamy projekt I P dwadzieścia procent, dalej mamy Berachain szesnaście procent, Celestia dwanaście i pół procent, no i poza tym dwa projekty, które notowały niespełna dziesięcioprocentowy wzrost, czyli Hedera oraz Aptos. No a poza tym tak naprawdę pozostała część market capu zanotowała spadki na poziomie od piętnastu do dwudziestu pięciu procent, także no na pewno nie był to łaskawy tydzień dla rynku kryptowalut. Natomiast no idąc tropem tego, co przed chwilą powiedzieliśmy, co w swoim poście zamieścił C Z, myślę, że jest bardzo duża szansa, że będzie to tylko wstęp do prawidłowego alt seasonu. No i tak teraz w sieci możemy znaleźć również dużo wykresów, chociażby takich jak ten, jasno wskazujących nam na to, że aktualnie zrobiliśmy retest poziomu oporu, który jest wyznaczony tak naprawdę jeszcze od szczytu z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i potencjalnie mamy tutaj otwartą drogę do tego, aby zmierzać ku górze. Oczywiście jak to będzie wyglądać w praktyce, dowiemy się w ciągu najbliższych tygodni. No i oczywiście pamiętajcie, że nie są to porady inwestycyjne, a jedynie moje subiektywne opinie na temat tego, co dzieje się na rynku. Dobra, no ale pewnie zadajecie sobie pytanie, dlaczego ja dalej mówię o potencjalnym alt seasonie w momencie, kiedy to duża część rynku altcoinów szoruje po dnie. No i tutaj tak naprawdę powodów jest kilka. Po pierwsze, możemy spojrzeć na przykład na sytuację market capu rynku altcoinów i tego, jak wygląda sytuacja obecna, no a jak wyglądała w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące siedemnastego, ponieważ możemy znaleźć tutaj naprawdę wiele podobieństw, które jasno wskazują nam, że kolejne tygodnie oraz miesiące powinny być dla rynku altcoinów dobre lub nawet bardzo, bardzo dobre. Natomiast ja zdaję sobie sprawę, że w większości z Was tego typu wykresy przekonywać nie będą, dlatego teraz powiedzmy o tym, co dzieje się na rynku od środka. No i tutaj na pewno warto zauważyć, że pomimo bardzo dużych spadków na przestrzeni ostatniego tygodnia mieliśmy również szereg bardzo pozytywnych informacji. No i tutaj na pewno warto zauważyć ewidentną zmianę polityki Stanów Zjednoczonych względem rynku kryptowalut, no bo tylko na przestrzeni ostatniego tygodnia dowiedzieliśmy się o porzuceniu śledztw S E C u względem pięciu firm kryptowalutowych, no bo tak w poniedziałek dowiedzieliśmy się o Robinhoodzie, we wtorek o Uniswapie, w środę o Gemini, no a w czwartek o Consensusie. No i tak naprawdę na tamtym etapie duża część rynków czekała na to, co wydarzy się w piątek, ponieważ wiecie, spodziewaliśmy się takiego e, tygodnia, gdzie w pięć dni dowiemy się o pięciu różnych firmach. Natomiast nawet nie musieliśmy czekać do piątku, ponieważ jeszcze w czwartek pojawiła się informacja, że śledztwo względem firmy Coinbase, czyli jednej z głównych giełd kryptowalutowych, jeżeli chodzi o rynek Stanów Zjednoczonych, również zostaje porzucone. No i tutaj tylko warto zauważyć, że Coinbase jest notowany na amerykańskiej giełdzie, no i jego kapitalizacja rynkowa wynosi blisko pięćdziesiąt cztery miliardy dolarów.
No i oczywiście tego typu informacje wręcz muszą mieć pozytywny wpływ na rynek kryptowalut, ponieważ jeżeli cofniemy się do lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego, to właśnie tego typu informacje o rozpoczęciu tych śledztw były głównym powodem spadków, no i tak naprawdę to one w głównej mierze zakończyły nam trend wzrostowy, no i rozpoczęły bessę, która trwała do pierwszego stycznia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A jeżeli to dalej Was nie przekonuje, no to cofnijmy się do ostatniego materiału, gdzie mieliśmy analizę od Bloomberga mówiącą o tym, jakie są szanse na akceptację poszczególnych altcoinowych E T F-ów jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. No i wtedy wyglądało to następująco: Litecoin dziewięćdziesiąt procent, Solana siedemdziesiąt procent, X R P sześćdziesiąt pięć procent, no i Dogecoin siedemdziesiąt pięć procent. No a dlaczego o tym mówię? Ponieważ wiele wskazuje na to, że fundusze E T F na Solanę właśnie zostały zaakceptowane, ponieważ na rządowej stronie D T C C pojawiła się informacja właśnie o funduszach E T F na Solanę, a jak już wiemy z historii Bitcoina czy też Ethereum, kiedy to ich fundusze były akceptowane, był to właśnie pierwszy krok do tych akceptacji przed oficjalnym ogłoszeniem decyzji. No a idąc dalej, jeżeli nie zadowalają Was te największe projekty, o których jest najgłośniej, no to mamy również bardzo ciekawą informację dotyczącą sektoru memecoinów, no i również jest ona bezpośrednio powiązana z władzą w Stanach Zjednoczonych, ponieważ mamy informację od S E C u, który oficjalnie uznał, że memecoiny nie są papierami wartościowymi. No i tutaj jest to, można powiedzieć, że pewnego rodzaju game changer, ponieważ, tak jak mówiłem kilka minut temu, w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego informacje o tym, że jakiś projekt jest papierem wartościowym, były zmorą tego rynku, no i tak naprawdę owocowały w bardzo duże spadki na większości projektów. No i tutaj jest to sytuacja tak naprawdę podwójnie ciekawa, ponieważ warto przypomnieć, że kilka tygodni temu swój projekt wypuścił również Donald Trump, yy, czyli był to projekt Trump, który aktualnie kosztuje trzynaście dolarów i dwadzieścia trzy centy, natomiast przy hypie związanym z jego startem cena urosła nawet do siedemdziesięciu dolarów. No i był to oficjalnie projekt od rodziny Trumpów. No i sytuacja jest o tyle ciekawa, że skoro sam prezydent wypuszcza swój token, no to i cały naród zmienia swój kierunek. No tutaj całe szczęście, że chociaż idzie to w parze i nie wygląda to tak, że Donald Trump wypuszcza swój token, a z drugiej strony jego regulatorzy mówią o tym, że są to papiery wartościowe, no bo wtedy ewidentnie coś by tutaj nie grało. No a skoro już wróciliśmy do Donalda Trumpa, no to po odpaleniu swojego tokena mamy również informację, że organizacja Trumpów złożyła dokumenty dotyczące uruchomienia platformy tradingowej, jeżeli chodzi o N F T oraz Metaverse, czyli można powiedzieć, że Donald Trump wchodzi w rynek kryptowalut jeszcze głębiej. Ponadto mamy również szereg informacji mówiących o tym, że S E C dalej pracuje nad ramami prawnymi dla aktywów cyfrowych, no a w międzyczasie również BlackRock, czyli największy fundusz inwestycyjny na świecie, który posiada aktywa o wartości jedenastu bilionów dolarów, dodaje bitcoina do swojego modelowego portfolio wartego sto pięćdziesiąt miliardów dolarów. Także jak widzicie, pomimo bardzo dużych spadków, na samym rynku mamy również szereg naprawdę pozytywnych informacji. No i może jeszcze na sam koniec, na moment cofnijmy się do tego, co powiedziałem o memecoinach, ponieważ jak pisał Glassnode w swoim artykule, no zainteresowanie tym sektorem znacznie spadło w ostatnich tygodniach. No i na potwierdzenie tego w sieci mamy również statystyki dotyczące portalu Pump Fun, czyli no takiego głównego portalu do tworzenia bezpłatnych memecoinów, który w dużej mierze napędzał ten hype w ciągu ostatnich tygodni. No i tutaj widzimy znaczny spadek zainteresowania, e, tym sektorem wśród inwestorów. No jeżeli chodzi o samą liczbę tworzonych tokenów, no to spadła ona o ponad dziewięćdziesiąt procent na przestrzeni ostatnich tygodni. Także no pytanie, co przyniosą najbliższe dni. Ja osobiście nie miałbym nic przeciwko ku temu, aby rynek jednak wrócił do swoich podstawowych wartości i pompował te projekty, które jednak mają jakiś pomysł na rozwój sektora web trzy, no a nie są to zwykłe memecoiny, które tak naprawdę nic nie wnoszą. No a handel nimi bardziej przypomina hazard, jeżeli weźmiemy pod uwagę ilości tych memecoinów, jakie były tworzone na przestrzeni ostatnich tygodni. Także ogólnie jeszcze takie słowo przekazu od Michaela Saylora, który mówi, że jeżeli myślisz nad sprzedażą bitcoina, no to lepiej sprzedaj nerkę, a bitcoina zostaw, ponieważ opłaci ci się, e, po prostu to zrobić. Także na dzień dzisiejszy to już będzie wszystko. Oczywiście kolejną pozytywną informacją może być ta o zawieszeniu działań zbrojnych za naszą wschodnią granicą. Myślę, że jeżeli taka informacja się pojawi, no to będzie dosyć duża pompa na wszystkich rynkach inwestycyjnych. No i oczywiście, jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to ja będę bardzo wdzięczny za pozostawienie łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i co? Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, do usłyszenia. Cześć!